Ja to wszystko rozumiem, ale może trzeba było pilnować męża. Ja zawsze mam oko na Maćka. Wypaliła Marta. Wypaliła Marta. Uważaj, to może być, to może wywołać odwrotny efekt, założyła Justyna. Nie chciała kontynuować tej rozmowy, więc rzuciła sucho. Idę spać! Następnego dnia przyjaciółki jak ognia unikały tematu z poprzedniej nocy. Justyna i Marta prawie nie odzywały się do siebie. Kaśka próbowała polepszyć atmosferę piłatkimi historiami o znajomych z liceum. Bezskutecznie. Było sztywno. Gdy stanęły przed sauną, niemal siłą wypchnęła przyjaciółki do kabiny, oznajmiając: mam za wysokie ciśnienie, idźcie same. Marta tylko czekała na jej okazję, by zostać sam na sam z Justyną. Wczoraj przesadziłam. Chciałam się, chciałam cię przeprosić, przyznała od razu. Wiem, wiem, że świat nie jest czarno-biały. Tylko czasami chciałabym, by był. A przecież każdy ma prawo do własnych wyborów w życiu. W porządku, Marta. Wiesz, dawniej też myślałem, że nigdy nie wybaczę zdrady. Nie wybaczę zdrady. Jak się jest młodym, to łatwo o radykalne poglądy. Teraz wiem, wiem, że nic nie jest oczywiste.